Wyrazy najszczerszego uznania widzom kanału Jowialne Zbieractwo, gdzie z wypiekami na twarzy przyglądamy się świeżo upolowanym nabytkom do kolekcji gier na konsolę PlayStation 3. Nie dalej jak 3 tygodnie temu zwracałem waszą uwagę na licznik przekraczający kolejny próg subskrypcji, a tymczasem ten sam licznik wczoraj już pokazał znak bestii. Jak tak dalej pójdzie, nie będziecie musieli długo czekać na kolejny odcinek specjalny. Ale zanim to się stanie, upomina się o nas szara rzeczywistość, przynosząc na stół dwa do bólu standardowe zawiniątka. Pierwsze z nich jest tak niefortunnie zapakowane, że nie dość, że nie ma tu mowy o jakiejkolwiek ochronie zawartości, to jeszcze musiałem uważać, by nie uszkodzić jej w trakcie rozpakowywania. Moi drodzy, przed wami, mam nadzieję w całości, Kroniki Rydzyk'a Assault on the Dark Athena. Nikt się nie spodziewał, ale pierwszy film z Vin Dieselem wcielającego się w postać widzącego w ciemnościach Ryszarda Riddicka okazał się sukcesem na tyle, że postanowiono rozszerzyć franczyzę o dwa kolejne filmy. Co ciekawe, powstała także gra, która wbrew stereotypowi o produkcjach na bazie kinowych hitów okazała się nowatorska i wysoce grywalna, czyli po prostu dobra. Mowa tu oczywiście o Ucieczce z Zatoki Rzeźnika, traktującej o ucieczce Vin Diesela z Zatoki Rzeźnika właśnie. A ponieważ na horyzoncie pojawiło się widmo siódmej generacji konsol, twórcy postanowili stworzyć na nie port, z tym, że projekt rozrósł się na tyle, że stał się właściwie osobnym bytem. Co ciekawe, twórcy nie zapomnieli o fanach jedynki i gracze poza kontynuacją pierwszej części otrzymali ulepszoną i przearanżowaną wersję Rzeźnickiej Zatoki. Jak na tamte czasy gra cieszyła oko nowatorskimi mechanikami i klimatem oraz wyciskała ostatnie soki z komputerów osobistych. Nasz charyzmatyczny ludzik Vin Diesel potrafił nie tylko strzelać z broni, jak to ma miejsce w rasowych FPS-ach, ale także skradać się czy też uderzać po cichutku z karata, co by nie zaalarmować pobliskich wrogów. Mimo iż gra w wersji PS3 wciąż nie jest jakimś szczególnym rarytasem, to planując zakup postanowiłem podnieść sobie nieco poprzeczkę i uważnie rozejrzałem się za wersją NTSC, która minimalnie różni się okładką oraz ceną, ale o tym będziecie mieli okazję przekonać się za kilka chwil. Osobiście nie przepadam za FPS-ami, ale mimo to wpisałem je na listę życzeń. W końcu to właśnie dopiero na siódmą generację konsol zaczęły wychodzić pełnoprawne, dojrzałe strzelaniny pierwszoosobowe, co wcześniej było raczej domeną pecetów. Prosto z Torunia wracamy na stół, gdzie prześwietlimy nowo zakupioną grę. Pudełko robi piorunujące wrażenie. Co prawda jest trochę rys na folii, ale nie zapominajmy, że to produkt z początku życia konsoli, o czym świadczy wytłoczone w prawym górnym rogu logo PlayStation 3. Okładka także niczego sobie bezwstydnie eksponuje wyśmienicie zachowane kanty.
Wchodzimy do środka. Manual mimo delikatnie przytępionych brzegów wygląda na nieczytany. Płyta obok lśni równo pokryta lakierem. Pod spodem natomiast trochę brudu, który Riddick przyniósł na butach. Wykonany w tajnych laboratoriach test świetlny wypadł bardziej niż zadowalająco. A więc zatrzaskujemy Ryszarda w środku i przystępujemy do gradingu. A teraz przeanalizujemy zestawienie cenowe. Na Allegro ceny wersji europejskiej zaczynają się od 74 zł, ale wersji NTSC brak. Takową można spotkać na OLX i trzeba za nią dać 175 zł, a wydania palowskie zaczynają się od 50. Na Vinted identyczna sytuacja. Wystawiony egzemplarz to ten sam co na OLX. W polskim ceksie brak w katalogu. W Anglii 7 funtów, czyli 35 zł, z zastrzeżeniem, że taka wersja może, ale nie musi się trafić. Na eBay za wydanie amerykańskie zapłacimy średnio $17, czyli niecałe 7 dych. Najtańsza kopia, jaką znalazłem w archiwum Allegro, kosztowała jakiś czas temu 15 zł. Aby móc zaprezentować Wam kroniki Rydzyka, musiałem wydać 37 zł i biorąc pod uwagę sytuację na rynku wtórnym, chyba nie ma co narzekać, nie wspominając, że egzemplarz jest w naprawdę ładnym stanie. Ze skrzętnie ukrywaną radością jednogłośnie podjąłem decyzję o umieszczeniu go na półeczce, gdzie wkrótce dołączą do niego jakieś FPS-y z pecetowym rodowodem. A tymczasem zabieram się za drugą paczkę, w którą nadawca wsadził prawdziwy klasyk. Dla jednych pozycja, od której zaczęło się nowożytne granie, dla innych niespełnione zapowiedzi, nuda i powtarzalność. Szanowni widzowie, przed wami pozycja o tak wysokim nakładzie, że jeszcze niedawno spokojnie można by wyłożyć nią chodnik przed domem. Zatem nie trzymam was już dłużej w niepewności i wyciągam z tekturki Assassin's Creed w turbosłowiańskim, lechickim wydaniu. Osobiście nie pałam szczególną miłością do tej serii, a grą, która skutecznie mnie zniechęciła, była jedynka właśnie. Obiecywała więcej niż dostarczyła, oszukując tym samym nahypowanych graczy. Ale z perspektywy czasu to już nie ma znaczenia. Od premiery minęło 16 lat i jak pokazuje historia, seria odniosła ogromny sukces, przetrwawszy po dzień dzisiejszy. Jeśli dobrze liczę, na PS3 w pudełku wyszło 7 części, nie licząc najrozmaitszych kompilacji. Postanowiłem, że mimo trudnej miłości spróbuję zebrać je wszystkie, co nie będzie raczej zadaniem trudnym. Tym bardziej, że bez problemu można znaleźć w internetach całe bundle za stosunkowo nieduże pieniądze. Ale żeby nie było zbyt łatwo, podobnie jak w przypadku Riddicka, zdecydowałem wyznaczyć sobie dodatkowe kryterium i chciałbym, aby moja zbieracka półeczka przywitała asasyńską sagę wzbogacona o język ojczysty. Przez długi czas byłem przekonany, że na PS3 polskie wydanie jedynki nie istnieje, ale jakże się zdziwiłem, gdy przeglądając portale aukcyjne natrafiłem na okładkę opisaną tak znakomitymi nazwiskami polskiej estrady jak Strażnik Praworządności Daniel Olbrychski, Komando Wstrzemięźliwości Borys Szyc, nie zapominając o nieodżałowanym Krzysztofie Kowalewskim.
Niestety wspomniana sztuka nie była tania, ale niezrażony rozpocząłem polowanie, które ostatecznie zakończyło się sukcesem. Co więcej, z moich obserwacji wynika, że takie wydanie od czasu do czasu pojawia się w najniższej cenie zwykłej anglojęzycznej wersji. Niemniej trzeba mieć refleks, bo Januszowie Wielkiej Lechii wykupują je w okamgnieniu, by sprzedawać ponownie z narzuconą uprzednio niemałą marżą polskości. Jeśli podobnie jak ja przeoczyliście takiego rodzynka, a chcecie w głowie usłyszeć polskie głosy, polecam przyczaić się ze strzelbą w krzakach, póki jest jeszcze realna szansa na ustrzelenie takiego cukierka. A teraz jak zwykle o tej porze przychodzi czas na oględziny. Pudełko wygląda, jakby dość często przechodziło z rąk do rąk, ale na szczęście dłonie te nie miały zbyt szorstkiej skóry. Nieskutecznie ukrywająca się pod transparentną folią okładka prezentuje się nieźle. Szczególnie cieszy brak pożółknięć wyraźnie widocznych przy białych powierzchniach. Kanty w porządku. Otwieramy zawartość niczym księgę, by zobaczyć, że nie ma w niej nic więcej poza płytą i manualem. Ten prezentuje się całkiem przyzwoicie, mimo delikatnie zaoblonych rogów, a płyta oczarowuje bielą lakieru z domieszką asasyńskiego błękitu. W pierwszym momencie przeraziło mnie to, co zobaczyłem pod spodem, bo poza odciskami palców jest tu jeszcze zaschnięta kropla krwi lub kału, a w najlepszym przypadku smaru. Na szczęście po wyczyszczeniu wszelkich zabrudzeń z powierzchni płyty okazało się, że poza jedną płytką i krótką rysą jest pozbawiona wad. Wiązce światła nie udało się znaleźć szczeliny, przez którą mogłaby uciec. Oględziny wykonane, zatem przystępujemy do rozdania świeżo zebranych z nieboskłonu gwiazd. A ponieważ w życiu najważniejsze są pieniądze, sprawdźmy, ile trzeba zapłacić, by wynająć skrytobójcę. Przyjrzymy się tylko polskiemu wydaniu. Na Allegro trzeba dać stówkę, a jeśli wolicie nówkę, to właśnie trwa promocja za jedyne 900 zł. Na OLX chwilowo brak. Vinted także nie może pochwalić się zlokalizowaną edycją kultowego dzieła od Ubisoftu. Polski cex sprzedaje Asasyny po 28 zł. I choć jest to loteria, zakładam, że czasami może się trafić kopia tożsama z właśnie prezentowaną. W brytyjskim ceksie raczej brak. Na eBay także. W archiwum Allegro znalazłem najtańszą sztukę za 6 zł. Moje polowanie na zabójcę zaowocowało wystrzeleniem 39 pocisków i w tym miejscu warto się zatrzymać, by zadać sobie pytanie, czy chcemy dopłacać, by usłyszeć polski język, czy lepiej byłoby po prostu uważnie się rozejrzeć i wydać symboliczną dyszkę. Chętnie poznam wasze opinie w komentarzach, ale zanim się rozpiszecie, wysłuchajcie podsumowania. Prezentowane dziś gry pochodzą z okresu, kiedy deweloperom chciało się jeszcze stawać na głowie, by dostarczać nam nowatorskie produkty. I obie te gry wprowadziły nową jakość w pierwszej dekadzie XXI XXI wieku. Choć w przypadku Riddicka sukces dzielony jest jeszcze z poprzednią częścią. Upolowanie tych gier na rynku wtórnym nie jest większym problemem, ale postanowiłem nieco podnieść sobie poprzeczkę i zamysł ten zrealizowałem. Po raz kolejny bardzo dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do wyrażenia swojej opinii w komentarzach, przez co film ten zostanie lepiej potraktowany przez bezlitosny algorytm YouTube'a. A tymczasem żegnam Was pozdrowieniem przemierzającego kosmos Rydzyka. Dej Boże zdrowie! A jeśli weszliście do Animusa i czekacie, aż ktoś Wam wyłączy symulację, to w międzyczasie przeskanujcie wzrokiem PS3 produkty, które już powędrowały na półeczkę.